Hej, cześć, siemano wszystkim ludzie, tutaj Xizer i was w kolejnym odcinku z Phasmofobii, moi drodzy. Dzisiaj jest, nawet nie pamiętam, co jest do końca, jest chyba... Co dzisiaj jest? What the fuck, jaki widzieliście kurz było widać, przepraszam bardzo, jest dzisiaj wtorek, tak. Ja nagrywam po nocce, tutaj będę miał dzisiaj też nockę, dlatego dzisiaj Phasmofobia wlatuje. Zresztą wczoraj był stream i tam pan Paweł się dopytywał o Phasmofobię, także dzisiaj jest Phasmofobia, moi drodzy. I nowa kamerka też. Troszkę traci fokus, może bo tutaj troszkę kurzu jest, będę musiał sobie zamieść. Tym bardziej, że mam kota, a ona jest naprawdę mega spoko. Także jakościowo wygląda to mega, mega pokczampowo, moi drodzy. Ale bez zbędnego gadania. Nie trać fokusu, dziękuję. Lecimy jak będzie traciła fokus w trakcie gry, to wybaczcie, no może jeszcze nie skonfigurowałem do końca, ale chcę nagrać dzisiaj odcinek, żeby był zaliczony i tyle. Także tak, lecimy na Tanglewoodzie na profesjonalnym trybie trudności. Jeżeli oczywiście odcinek się spodoba, nie zapomnijcie pierdzielnąć lajkensa w górę i zostawić subskrypcji na kanale. Będę bardzo, ale to bardzo wdzięczny, moi drodzy. No i co? No i lecimy, lecimy. Już mi się totalnie nie chce do tej pracy, powiem wam, w tym systemie. Czuję dosłownie zmęczenie, przyznaję bez bicia. Jednak robi się 7 dni w tygodniu, 7 dni w tygodniu. Po prostu 7 dni roboty masz, bo to nie można nazwać tygodniem, że tak powiem, bo to tak czasami nie od poniedziałku, więc <clears throat> randomowo dość. No i czuję takie rzeczywiście już zmęczenie po prostu tym wszystkim. No i co, kamerka trochę inaczej wygląda, bo jest też lepsza jakościowo i wszystko. Czy on tutaj otworzył drzwi? O kurde. EMF5. Czy my ryzykujemy tym? Nie, ale możemy zrobić jedną szybką rzecz, żeby to sprawdzić. Czyli pójść po odciski palców tutaj po UV-kę, żeby się przekonać. Ogólnie ludzie, jutro postaram się zrobić, tak, jutro postaram się zrobić streama jakiegoś takiego, żeby właśnie kamereczkę tutaj, wiecie, mikrofon mam, ja się mikrofon sobie inny statyw muszę zrobić ogólnie, ale... O, są odciski palców, ja pieprzę, ale pokczam, ja cię chrupia. Jak jest zawsze takie coś, mam tylko w głowie Aha. Okej, czuję się oskamowany totalnie. Ja pieprzę. Z takimi zachowaniami mi się tylko kojarzy Jinn, ale czuję się tragicznie. Dlaczego gra mi zaliczyła w ogóle, zacznijmy od tego, zdjęć? Dobre pytanie, moi drodzy, bardzo dobre pytanie. Holy fuck, no odciski palców i EMF, no jakby...
I ja jak zawsze mam takie coś, to mówię, no to jest 100% dżin. Weźmy sobie krucyfiksa, żeby on nie zaatakował, albo nie, nie, aparat mam, tak, dobra, okej, spoko, nic więcej nie potrzebuję póki co. Jestem zniesmaczony, bo gra już nie będzie perfekt gierką, bo dwa zdjęcia są misnięte. Także bardzo fajnie, dzięki gro komputerowa. Okej, mamy pozytywę. Siup. Tylko jeszcze fajnie, jakbyśmy znaleźli sobie bonerka. Zobaczcie, jeżeli też mój głos jest taki troszkę inny. Mówię, dopiero co wstałem <clears throat> od razu do nagrywki, więc mogę też troszkę seplenić. Często to się zdarza, ale jeżeli chodzi o... Iś, to liczysz? Interakcja? Odciski, dobra, dzięki. Najbardziej wartościowe są, więc wiecie, warto robić. Przez to się staram w miarę mówić tak wyraźnie na nagrywkach. Lecz po prostu najzwyczajniej na świecie. Wiecie, jak się wstanie, to jeszcze nie ogarniam. O, holy moly, guacamole, no taki... O, jest, mamy to bonerek. Iś. Dobrze, pięknie. Pięknie, pięknie. Bezpieczniki nie są tutaj, okej, okej. Hide spot jest w garażu. Warto zapamiętać, myślę. No i tuptamy, moi drodzy. Żeby zapalić sobie świateło, żeby nam, kurczę, psycha nie siadała tak szybko. No dobra. Tutaj sobie zapalmy na pewno światełko, na tym głównym salonie takim. To myślę, że póki co tak starczy, szczerze mówiąc. To wyrzucimy tutaj, to wyrzucimy tutaj. I teraz tak, żeby ogarnąć, mogą być freezing tempsy, może być pismo ducha, może być projektor, mogą być orby, nie może być spirit boxa. Czyli możemy przynieść sobie najlepiej projektor, <clears throat> no i kamerę, nie? Dwa projektory, nawet jak ja zawsze to robię. Zresztą zacznijmy od tego, żeby już wykreślić stuprocentowo Orbixony, na przykład. Ale kamerka naprawdę mega bardzo się sprawdza dobrze. Jest to Razer Kiyo, coś takiego. I jest, no, kosztowała prawie jak monitor, więc jakby, no, oczekiwania, jeżeli chodzi o to, bo cena była wysoka, to no, naprawdę gigaczadowe. No EMF szaleje, nie? Gdzie ja mam jeszcze? Nie, nie, musimy zdjęcie ducha, okej. No dobra, pismo przynieśmy też, na razie wyrzućmy, liczmy na to, że ona się nie zrespi prosto na nas i wiecie, nie jumpscaruje, że tak powiem. No dobrze. Co my tu mamy? Kadzidełko, parabiotyk. Weźmy pismo ducha, no i kadzidełko w takim razie i sobie oczyśćmy ten obszar. Bo to jest tutaj chyba ten taki kantorek, taki przejściowy tutaj pokój, że tak powiem, może korytarz. Prawdaż? No tak, oczywiście, że tak, no, no, no. No wiadomo. Can you write something on this book, please? Bo orbów żadnych nie widzę, co jest najśmieszniejsze. Zgaśmy tutaj światełko, ale raczej to nie przeszkadza. No, otwiera drzwi jak szalony, nie? Co chwilę rusza. Misiu.pl tutaj... To był projektor, czy co to było? Widzieliście to?
Nie wiem, czy zauważyliście ogólnie, ale ja możliwe, że widziałem projektor, dlatego trzeba się spojrzeć tutaj bardziej wyraźnie, że tak nazwę. No, dawaj. Nie jestem pewien, ale taka smuga dziwna, chyba że to były freezing tempsy, ale... No powiem wam, że jestem zaskoczony troszeczkę. Okej, dajmy jedną kamerę tutaj rzeczywiście w tym pokoju. Rzuconą tutaj. No freezingów tutaj nie widzę, nie? A drugą aparat. Kurczę, przepraszam. Fuck, man. Naprawdę. Co, nie mów, że ty teraz tam jesteś. Fudge. Dajmy jeden tutaj. Kurde, no nie wiem, taka... O, fuck, man. Nie no, no tutaj musi egzystować, no. Shit, man. Tutaj pewnie jej się tak po prostu tknęło tak przypadkowo, obstawiam. No ale wciąż trzeci dowód, nie? Can you write something on this book, please? You have on the ground, you have book, come on. Okej, tutaj mam takie załamanie jakby tego światła, powiedzmy. Dobra. Druga książka. Tylko ja nie wiem do końca, czy... Pilsa, no możemy łyknąć, żeby nam 100% nie zaatakowała. Parabiotyk. Książka na pewno. No ufałki nie potrzebujemy. Aparat. Raczej nas nie zaatakuje, bynajmniej głęboko w to wierzę, nie? Tu otworzyło teraz te drzwiczki od szafki. No ale EMF tutaj głównie szaleje, nie? Can you speak to me? Kurde, no tamte drzwi. Ale naprawdę, fest jakby, nie? No nie wiem, czy ja widziałem tutaj rzeczywiście ten projektor, czy po prostu mi się wydawało, nie? Ja słyszałem krok i ja... Jak on ma na imię? Może to zadziała. Holly Williams. Where are you? Okej. Ciężko. Drugi dajmy, nie wiem, czy tutaj, czy na korytarzu. Weźmy, dajmy może rzeczywiście tutaj, tylko... Przynieśmy sobie... O, tutaj jest kadzidło? Nie, to jest latarka, nieważne. Never mind. Weźmy sobie drugiego krucyfuksa i przede wszystkim drugiego EMF-a, żeby zobaczyć do końca, gdzie to otwiera też, bo to ciągle te same miejsca, ale mi się wydaje, że tutaj na tym korytarzyku też coś działa. Ogólnie. Zapalmy światło chociaż tutaj, w tym miejscu. Can you write something on the book? No freezingów ja tutaj nie widzę, no kurczę, no. No, krucyfuksa drugiego dajmy tutaj. W ogóle da się, proszę państwa, stawiać, nie? I bardzo spoko opcja. Drugiego tak dajmy tutaj może.
Freezingów tu nie widzę, za cholerę nie widzę freezingów. Może Goryo po prostu ja ten projektor właśnie widziałem przez to, że byłem w innym pokoju na przykład, co? To ma sens ogólnie, nie? Ma to sens, ma to sens. Czekajcie, weźmy to dalej. Przyniesię po prostu jeszcze jedną kamerę i rozstawmy i opuśćmy lokal. Po prostu patrzmy sobie na kamerki, wiecie jak to wygląda, bo ale jest aktywny bardzo. Naprawdę fest aktywny wariacik. Weźmy jeden może czujnik ruchu. Bo mi się wydaje, że to może być rzeczywiście Goryo. Teraz tutaj działa, no fuck off. Dobra, ale ja uwierzę wciąż, że tutaj widziałem. Rozstawię tutaj. Mam tu czujnik i tak, jeden. Dobra, okej. Spylamy i patrzymy kamery. Tu się krucyfiks jara? Nie, to ci świeci ten. Holy Jesus. No tu nie jest nic napisane, nie? Namen. Ani tutaj nie jest napisane nic w książce, ani tutaj. Dobra. Dobra, czas sprawdzić moją tezę. Czy może rzeczywiście to jest Goryo? No bo tak powiem wam, że było prościutko, prościutko, a ten trzeci dowód, widzicie, kurde, naprawdę, nie? Bo, nie wiem, widziałem jakąś smugę przed sobą. Owszem, to jest racja, ale co to było? To jest dobre pytanie. No i nie wiem, czy my to dostrzeżymy, no, powiem wam. Ale mi się wydaje, że to na pewno było Goryo. Nie wiem, jak on do końca też działa, bo czasami to... Ja zawsze twierdzę tak, że tylko jest widoczny przez kamerę jako... Znaczy jako IRL. Nie przez kamery. Ale nie wiem, jak oni go zmienili trochę, bo ostatnio jak graliśmy ze znajomymi tutaj, to o, Goryo, Goryo, a było go widać normalnie przez kamery i w ogóle, więc trochę dziwne. Ogólnie rzecz biorąc. No i... O, jest, czyli... Tak myślałem. Jest to Goryo, moi drodzy, dobra. Możemy zrobić hardkorową rzecz, jaką jest bejtowanie do pozytywy, żeby zrobić zdjęcie. Albo po prostu ucieknięcie, bez żadnych problemów. Ale chyba trzeba zrobić to drugie, co? Dobra. Holly Williams, can you show yourself? To będzie ciężkie, bo tak od razu uciec tutaj, powiem wam po ciemku. Czekajcie, weźmy sobie, zróbmy... Oświetlmy sobie drogę może do... No kurde, ciemno, no rzeczywiście. Trzeba zrobić smart playe, moi drodzy. To wyrzućmy też... Albo to, wiecie, jakoś tak czuję, że jak mi wyskoczy na mordę, to wolę mieć aparat w sumie niż kadzidełko. Tylko weźmy dwie latareczki jeszcze. Iś, iś. Halo. Mogę brać dwóch latareczek, aha. Okej, to wezmę drugą słabszą. Nie, haha. No to super. Okej, nie wiedziałem w sumie, że nie można brać latarek dwóch. Ciekawe, człowiek uczy się każdego dnia.
Okej, iść. Dobrze. Światłość pada, moi drodzy. Pójdziemy na... Wiecie, profesjonalizm tutaj oczywiście musi być jak najbardziej. No i co? Jeszcze jedną sobie weźmy latarynkę. Latarynka. Elegancko. Dobra. I teraz wprost po prostu sobie to rzucimy na garaż. Holy Jesus. Shit man, on jest tak agresywny, naprawdę. Mega, mega aktywny duszek, co mi się podoba, nie powiem, jest to fajne. Dobra, tylko że raczej sam z siebie on się nie zrespi. To jest główny problem, moi drodzy, wiecie? Teraz tak. Boję się, bo ja nie wiem do końca... To może ogólnie nie wyjść jak coś, nie? A warto mieć może to, bo to jest bardziej widoczne. Teraz to jak... A jak ja chcę... Da się w ogóle zrobić to samemu? Czekajcie. Okej. Na szczęście się trochę zbagowała koleżanka, ja pieprzę. Okej. To było... Lucky as fuck. Proszę, wyjdź z tego garażu. Mhm. Jakby dosłownie ona od razu striggerowała załapanie pozytywki, to myślę, że bym umarł w sekundę. Tak dosłownie, dosłownie, nie? Bo ona naprawdę była we mnie wręcz. Ale na szczęście coś tam się... Chyba po co? Dobra, spierdzielamy stąd w trybie natychmiast. W trybie now, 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 ladies and gentlemen. Dobra, mnie tutaj nie ma, nara. Gierka całkiem fajna, nie powiem. Było hardkorowo dość, tylko szkoda, że mnie gra oskamowała na zdjęcia, nie? No ale już cóż, dobra. Jest to Goryo, uciekamy stąd. Iś. Nawet, a poboczniaki nie, to się nie udało, no dobra, no unlucky, no.
Bo nie ma gracza innego, tak?
No wiem, że da się też normalnie, ale... Ale gierka była spoko ogólnie, nie będę narzekał. No i zaliczony, moi drodzy, odcinek z Phasmo. No szkoda tych dwóch zdjęć, nie? Naprawdę żałuję. No ale już cóż, co zrobię, nie? Co zrobię, moi drodzy? No mam nadzieję, że odcinek się wam oczywiście spodobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie pierdzielnąć lajkensa w górę. No i co? I dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnych odcinkach, może jutro na strumyczku jakimś. Życzę wam, nie wiem, miło spędzonych walentynek, a jak nie, no to w sumie wysrane w te święto, tak szczerze mówiąc, ale to wiecie, no. <laughs> Także no, trzymajcie się do następnego, moi drodzy, i papa. Pa.